Cześć, z tej strony Monika.
Daniel. Jesteśmy członkami zespołu pieśni i tańca Żeromszczyzna.
Zapraszamy do oglądania reportażu z planu. Utwór, do którego nagrywamy, ma charakter ludowy.
Piękne ludowe sukienki
I piękna okolica Radostowa, Świętokrzyskie i oczywiście Szklany Dom Żeromskiego Ciekoty.
świętokrzyskie.
Zapraszam. Zapraszamy na obejrzenie teledysku pod tytułem Wiatr.
Zespół pieśni i tańca Żeromszczyzna.